Halo, proszę zaczekać. Wyście są Geralt z Rivii?
Zależy, kto pyta.
Trzeci urząd skarbowy z siedzibą w Dorian, reprezentowany przez stojącego przed wami rachmistrza Chociebora Piętkę.
Uszanowania. No, o co chodzi?
Najkrócej mówiąc, o niezadeklarowane przychody.
Słucham?
Doszły nas słuchy, że na przestrzeni kilku miesięcy znacznie się pan wzbogacił, co wzbudziło nasze podejrzenia.
Rozumiem. Z chęcią je rozwieję.
Wykonywany zawód?
Wiedźmin. Zabójca potworów.
Hmm, jednoosobowa działalność gospodarcza, sektor usługowy, rodzaj świadczonych usług, dezynsekcja, deratyzacja, demonstryzacja. Dalej, czy kiedykolwiek prowadził pan hurtową sprzedaż niewyprawionych skór krowich w okolicach Białego Sadu?
To jakieś żarty? Oczywiście, że nie.
Dobrze, dalej. Czy w obecnym roku podatkowym nabywał pan małże z intencją odsprzedania znajdujących się w nich pereł?
Nawet jeśli, to co w tym złego?
Artykuł osiemdziesiąty szósty Kodeksu Cywilnego. Kto świadomie nabywa towar poniżej wartości rynkowej, podstępnie wykorzystując niewiedzę sprzedającego, podlega karze pieniężnej równej dwustu procent zysku z transakcji. Brzmi znajomo? A teraz proszę odpowiedzieć, handlował pan tymi perłami, czy nie handlował?
Nie, nigdy czegoś takiego nie zrobiłem. Słowo Wiedźmina.
A teraz ostatnie pytanie. Czy kiedykolwiek przywłaszczył pan sobie cudze ruchomości?
Mm, to znaczy?
To znaczy, czy kiedykolwiek wlazł pan do cudzego domu i zabrał stamtąd coś bez pozwolenia?
Yy, zdarzało się, ale właściciele nie protestowali.
W świetle prawa to nie jest żadna wymówka, szanowny panie. A teraz proszę poczekać momencik. Odpowiedzi z kolumny B porównujemy z tabelą siódmą, uwzględniamy mnożnik dla trwale bezdzietnych, ulgę siedem przecinek trzy procent z tytułu ryzyka zawodowego. Wszystko się zgadza, co do korony. <laughs> Doprawdy jest pan wyjątkowo uczciwy.
Z grzeczności nie zaprzeczę.
W tych czasach obywatelskie cnoty to rzadkość. Trzeba je zatem nagradzać. Proszę.
Co, co, co to jest?
Dyplom praworządnego płatnika. Sugeruję go sobie oprawić i powiesić na ścianie na jakimś <laughs> honorowym miejscu. Gratuluję.